Impex Metal S.A. Huta Aluminium Konin oferuje do sprzedaży działki o łącznej powierzchni około 40 hektarów położone na terenie dzielnicy Konin-Maliniec. Teren jest ogrodzony, w pełni uzbrojony, posiada wodę, kanalizację sanitarną, deszczową i przemysłową, centralne ogrzewanie, sprężone powietrze, parę technologiczną i energię elektryczną. Istnieje możliwość podziału na mniejsze powierzchnie. W planie zagospodarowania przestrzennego tereny przemysłowe. Na obszarze działki zlokalizowany jest budynek biurowo-socjalny o powierzchni 1830 m2. Znajdują się tam również inne obiekty budowlane do ewentualnego wykorzystania. Bocznica kolejowa do stacji Konin. Rewelacyjne położenie przy drodze krajowej nr 25 Ostrów Wielkopolski Bydgoszcz oraz w pobliżu autostrady A2. Szczegóły na stronie www.aluminium-konin.pl w zakładce Oferta nieruchomości. Impex Metal S.A., ulica Hutnicza 1, 62 510 Konin.